Uciekło w dość głupi sposób. Eee, co się stało? Znaczy, mm, niepotrzebnie zabrałem się za rozblokowanie korka na Kubalonce, co było dość męczące, ponieważ ilość samochodów, która się tam sklinowała, e, no była dość spora. Mm, nie dostanę za to ani medalu od organizatora, ani od konkurentów. E, I trochę zdyszany wystartowałem do Kubalonki, zabrakło e, w którymś momencie po prostu koncentracji. E, za szybko wjechałem w zakręt, podparliśmy się tylnym kołem o, e, o coś. No i później już walka z tym, żeby dojechać do mety. Próbowałem to naprawić, natomiast jest tylne zawieszenie nie chciało poddać się naszemu naprawianiu i tak, no tak niestety całą pętlę do mety. Cóż, no nie zawsze się udaje. Zabrakło po prostu odrobinę konkurencji. Szkoda, bo mieliśmy no dużą przewagę i, i bardzo głupi błąd.